Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Dziś na tapetę kolejne chipsy po lejsach, przysnaki Lorenzu, firma Snack Day, produkowane dla Lidla w Niemczech. Co ciekawe, kod kreskowy nie posiada cyferek, żebyśmy nie wiedzieli, z jakiego kraju po prostu są te chipsy. Czy te chipsy są dobre? Smak grillowany stek. Moim zdaniem te chipsy są najgorsze z tych testowanych, z tego względu, że mają mało wyrazisty smak. Są dość grube, natomiast nie są twarde. Są smażone na oleju słonecznikowym, ale nie są tłuste. Natomiast smak jest najgorszy z tych testowanych firm i dlatego te chipsy oceniam na dwójkę, czyli dość nisko. Spowodowane jest tym, że po prostu no, drugi raz bym nie kupił tych chipsów, ale muszę pochwalić opakowanie, że opakowanie jest najładniejsze z tych wszystkich firm, które testowałem. Testuję chipsy dla Was, bo pojawia się dużo nowości, a nie każdy ma ochotę kupować każdą paczkę chipsów, więc temat może być interesujący. Oczywiście nie dla każdego, dla miłośników chipsów i dlatego nagrywam ten filmik. Ja przypomnę, że ocena dwójka. Mi te chipsy nie bardzo smakowały, z tego względu, że no, ten smak jest słabo wyczuwalny. Wizualnie, zapachowo na 2,5, więc taka średnia, ani dobrze, ani źle. Także zapraszam do następnego odcinka, do usłyszenia, hej. Na koniec chciałem podziękować jeszcze raz za 100 subskrypcji i jesteście wspaniali i fantastyczni. Postaram się tutaj o ciekawe tematy i pokazywać coraz ciekawsze filmy i też w lepszej jakości. Cześć, czołem, pozdrawiam.